Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, co to jest związek partnerski? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dwójka mieczy, co wychodzi naprzeciw, ósemka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada, siódemka pentakli. Dołożę kartę. Królowa kielichów. Dołożę kartę. Rycerz mieczy. Na spodzie talii jest karta gwiazda i to może być tło czytania. Sedno, dwójka mieczy. Człowiek po nagłym olśnieniu zaczyna się zastanawiać nad sobą, nad związkiem, ale wciąż jest zablokowany. Jest zablokowany na coś nowego. Stara się przekonać samego siebie o słuszności swojej nowej racji. Znajduje się w zwrotnym momencie swojego życia. Ma dwa wyjścia. Ma możliwość rozwijania się lub chce podejść do tego intelektualnie, logicznie, ale przez taką postawę człowiek traci świeże spojrzenie na swoje życie, na swój związek. Tutaj jest potrzebne duże zrozumienie. Potrzebna jest taka równowaga. Należy mieć równowagę w empatii i w racjonalności. Pokazana jest osoba, która jest zamknięta w sobie, chłodna pod względem emocjonalnym. Ma blokadę, aby ruszyć w świat, poszukać nowych ludzi. Tutaj jest życie razem, a tak naprawdę oddzielnie. Co wychodzi naprzeciw? 8 kielichów. Ruszasz czy nie ruszasz? Idziesz czy nie idziesz? Oto jest pytanie. Czyli, kochanie, poczekaj na mnie, na swoją wybrankę, na wybranka. Całe życie czekam na swoją wybrankę czy wybranka, a przychodzisz ty. Tutaj para jest różna. Trudno jest im się dopasować. Pokazana jest kobieta, która jest zablokowana, ale mocno stawia na siebie, na swoje dobro. Podkłada się mężczyźnie, aby z nim być, pomimo wszystko. Podkłada się w zachowaniu, w działaniu i mówi między zdaniami: kochaj mnie, mężczyzno, bo ja cię kocham. Do tanga trzeba dwojga. Również finansuje jego zachcianki, płaci za jego zobowiązania. Tylko dlatego, aby z nią był. Takie zachowanie nie nazywa się miłością. To są poważne zaburzenia psychiczne, które trzeba leczyć, które to zaburzenia szkodzą mężczyźnie, a kobieta na tym traci. Nie zmusisz jego, aby on wreszcie ciebie pokochał. Tracisz swój czas i pieniądze, a jemu kiedyś to podkładanie znudzi się. Wynik, odpowiedź, rada, siódemka monet, królowa kielichów i rycerz mieczy. Wcześniej mówiło się, że to jest mój chłopak, to jest moja dziewczyna. Mówiło się, że to jest para. Para ma się ku sobie, czują do siebie sympatię. A teraz mówi się, że to jest fuck friend, czop, albo dobiegacz czy dobiegaczka, crush. Dobiegacz czy dobiegaczka to jest coś więcej niż czop, ale to jeszcze nie jest narzeczony czy narzeczona. Pary poznają się za pośrednictwem internetu, portali społecznościowych, portali randkowych. Porównują ten kontakt do oazy, tylko tutaj się mniej śpiewa. Nie myśl sobie, że ja nie idę z postępem. Ja idę z postępem. I to wszystko rozumiem. Tylko trudno mi jest zrozumieć, że poprzednia nomenklatura w słownictwie została tak nisko oceniona. Przecież jesteśmy tacy sami jak przed rokiem 2000 lub wcześniej. Mamy takie same potrzeby seksualne. Również została zaniechana tradycja w kontakcie damsko-męskim. A tylko na tym zaniedbanym kontakcie powstanie wartościowy związek. I o tym trzeba pamiętać.
Najlepszy to jest ten czop. Para się zaczopowała. Już nie ciągnę tego tematu, bo zaraz mogę się pogrążyć. Należy zrozumieć, czego chce się od życia, jakiego chce się partnera. Czy warto jest czekać na tego partnera, aby zmienił zdanie w stosunku do nas? Ja tutaj nie widzę chemii między parą, a taka chemia powinna być. Zadaj sobie pytanie, czy z tą osobą stworzę związek? Czy ta osoba też tego chce? Bo to jest bardzo ważne. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot, dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.